Siemka, z racji, że jedynym kontentem, jaki się przyjmuje w Hero, to właściwie są ocenki lub jakiś konkurs, to z góry Wam ogłaszam, że na 50 subskrypcji na tym kanale odbędzie się konkurs na oponki. Do wygrania będzie 150 oponek dla pierwszej osoby, 61 oponek dla drugiej osoby i standardowe 30 oponek dla trzeciej osoby. Jak wziąć udział? Wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, będziecie mieć publiczne subskrypcje. Oczywiście też będzie do zostawienia komentarz, który podam po prostu w późniejszej części filmu. Aktualnie na kanale jest 20 subskrypcji, więc to od Was zależy, jak szybko dobijemy tych 50. Na tym kanale będę stawiać bardziej na content pod Was i pod Wasze propozycje. W skrócie, ktoś będzie chciał ocenkę, będą ocenki, ktoś będzie chciał poradnik, nagram poradnik, nie? Na przykład jak robić treny grając free to play, eco lub z oponkami. Tutaj jeszcze wam załączam nagranie po prostu, jak szukałam sobie w lumpie tych wykrojów nowych, postapokaliptycznych, czy jakoś tak to się nazywało, nie? Powiem wam tak, że ja mam takiego pecha do tego. Znalazłam tam ileś młotków, ale nie chciał mi wylecieć pasek przez nie wiem ile skipnięć. Po prostu mam takiego farta życiowego, że to jest hit. Ale już mniejsza z tym. To jest po prostu wstępny taki film z dźwiękiem. Sprawdzam audio itd., nie? No i w sumie to będzie chyba na tyle. Zostawiam was dalej z tym materiałem. I mogę się z wami żegnać właściwie. Więc miłego dnia, wieczoru. A komentarzem, który będzie trzeba napisać, żeby wziąć udział w konkursie, to będzie po prostu ja fan. I tyle. Dobra, miłego dnia, mordeczki.
All she want is payback for the way I always play that shit. You ain't getting nothing that I'm saying. Don't tell me you ill. Nothing like them other motherfuckers. I could make you rich. I could make you this, baby. I can make you that. I could take you there, but baby, you won't make it back. Girl, I'm sick of this and I don't wanna make you sad. Do I make you scared, baby? Won't you take me back? Do I make you scared, baby? Won't you take me back? Nothing like them other motherfuckers. I could make you rich. I could make you rich.